Tradycyjny polski dom i przygotowujemy Wigilię. Boże Narodzenie jest chyba najważniejszym świętem rodzinnym, tradycyjnym świętem w Polsce. Celebrowane jest ciągle jeszcze w bardzo tradycyjny sposób. Ja lubię, bardzo lubię, z wielu powodów. I teraz, ponieważ będziemy mieć cztery domy, cztery rodziny, to te rodziny jakoś musimy nazywać. Czy Państwo, jakie typowe nazwisko polskie Państwo znają? Kowalski. Czy Państwo mogą być rodziną Kowalskich? Tak? Możecie być Kowalscy, czyli Pan jest Kowalski, ale Pani już jest Kowalska. Tak? A razem to są Kowalscy. Czyli Państwo są rodziną Kowalskich. A Państwo jakie znają typowe polskie nazwisko? Nowak. Jak nazywa się msza, specjalna msza po Wigilii o godzinie dwunastej w nocy? Jak nazywa się specjalna msza po Wigilii o godzinie dwunastej w nocy? Pytanie numer cztery dla wszystkich. Ile potraw, ile dań powinno być na stole wigilijnym? Mówi o tym tradycja. Ile dań, ile potraw powinno być na stole wigilijnym? Zaraz się okaże, Ania policzy, czy Państwo udzielili poprawnych odpowiedzi, ale ja widziałam konsternację na twarzach. Pytania były trudne, prawda? Co to znaczy? To znaczy, że nie znacie polskich tradycji. Prawda? To znaczy, że dobrze, że tutaj jesteście. To znaczy, że te zajęcia mają sens. Jaki jest związek kieliszka z Wigilią? Wie każdy, kto robił w domu uszka. Kiedy robimy uszka, potrzebujemy właśnie kieliszek. Szklanka jest za duża. Musimy zrobić kółeczko. I my dzisiaj, każda rodzina takiego kieliszka będzie używać.
Ah, because there, this is a competition. Yeah, for you.
Nie bardziej, nie bardziej trzeba tutaj.
On s'est dit qu'on n'avait pas ton numéro de portable.
Все, все, все. Nie, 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 no nie, nie.
Czas start!
Picture making one. If I brought my camera.
To sami nie?
No, it's too big. Yeah, it's too big.
If you want, I...
Co się dzieje?
Sorry bardzo. Wtedy rewelacja. Tutaj, pani może tutaj. Grzegorzewscy, Grzegorzewscy. Pani Grzegorzewska, pani Grzegorzewska.
Znowu ciocia?
Tak, pani Grzegorzewska.
Coś tu mamy z
No ale sto osiem, sto siedem. No bardzo dobrze. Kontrola jakości musi być. Proszę, to dla pana dyrektora. sto siedem możemy zaliczyć. Mogę jeszcze sto dwadzieścia pięć perfekcyjnych i dwa fatalne. Nowakowie, Nowakowie zgłaszają protest demograficzny. Mówią, mamy mało dzieci. No ale to ja, to nie mój problem, to problem
Przepraszam, przepraszam bardzo, ale do Grzegorzewskich ciocia z Chin przyjechała po pół godzinie, a tu wujek z Niemiec i ciocia z Ukrainy spóźnili się cztery godziny. Słaba, zmotywowana rodzina.
Nowakowscy sto sześć, Nowakowie sto sześć fantastycznych puszek i jedno fatalne, tak?
Nowakowie.
Czy dwa? Dwa. Dwa fatalne.
Ale Nowakowie mieli najlepszą technikę robienia ciasta, więc nagroda dyrektora dla Nowaków za najlepszą technikę ciasta.
Łańcuch tutaj! Kłaniemy na Kłaniemy tutaj łańcuch! Każda rodzina prezentuje swój łańcuch. Panie dyrektorze!
Przepraszam. Komisja.
Nie muszę być tak blisko Marta, nie
Nagroda
Proszę, proszę dać dyrektorowi ocenić. Proszę Państwa, pan dyrektor ma e, do wydania.
Uwaga, uwaga! Pierwsza nagroda dyrektora.
Panie dyrektorze, pan ma sto euro. Który łańcuch pan kupi?
Za najwyższą wartość artystyczną, czyli łańcuch. Kto? Dąbrowscy! sto euro!
Podzielić się z innym i na każdą, na każdą dziesięć groszy.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, Pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maria Panna, Maria Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom się, a u żłobka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie oświęć przód, biegną wielce zaciągnieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała Na wysokości, a pokój na ziemi. I anieli gromadami pilnują, Pana czysta wraz z Józefem piastują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziękujemy bardzo. Radośnie!
Że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Dziękuję. Fantastycznie.